Życie bez prądu jest straszniejsze niż myślisz. Nie masz dostępu do telefonu, rozładował się, wszędzie jest ciemno, twoje jedyne jedzenie zaraz się zepsuje, a ty musisz przetrwać jakoś pięćdziesiąt godzin. Czas wystartował, jak się masz?
Ja jestem podekscytowana.
Jestem przerażony. Żeby było trudniej, specjalnie udaliśmy się na koniec świata, to nie ma cywilizacji. Dlatego, Wiktoria, daj mi teraz szybko swój telefon. Średnio masz trzy godziny dziennie telefonu.
A tyś trzy godziny i czterdzieści.
Wow! Dlatego przed nami zasada numer jeden, żadnej technologii, wkładamy telefony do sejfu.
Zasada numer dwa. Mamy tylko pięćdziesiąt złotych na kolejne pięćdziesiąt godzin.
Dzięki. I zasada numer trzy, co kilka godzin będziemy otwierali kopertę z zadaniem. Otwórz pierwszą z nich.
Eksploruj teren.
Zaczynajmy.
Plus sto do poznawania terenu.
Jesteśmy na wysepce.
Tu mamy wodę, jak widać.
Ognisko, to się przyda, bo jeszcze nie mam pojęcia, jak będziemy gotować. Z kuchenki nie możemy skorzystać. Mamy bardzo rzadkie gatunki ryb tutaj. Do domku przejdziemy za chwilę.
Uważaj, bo domek się zaraz zwali.
Tu jest nasz taras, z tego przycisku nie możemy skorzystać. I w ten sposób zakryjemy resztę domku. Właśnie, jak on wygląda.
Kurczę, bardzo ładnie. Nawet telewizor mamy, ale...
Dokładnie, nam się nie przyda. Trzeba oznaczyć jeszcze resztę tego mieszkania. Już niedługo tu w mieszkaniu będzie bardzo ciemno. Wika, ty nie bałaś się ciemności?
Trochę.
Trochę? Ja mam wrażenie, że trochę bardziej. W pierwszej godzinie wyzwania się rozpakowaliśmy, w drugiej musiałem skorzystać z toalety. Jak tu jest ciemno! Jak ubikacja będzie brudna, to nie moja wina. A w trzeciej godzinie przeszliśmy do koperty z nowym zadaniem. <clears throat> Dokładnie tak.
Zdobądź pożywienie.
Jest pewien problem.
Najbliższy sklep jest pięć kilometrów od nas.
Po drugie, pada, jest ulewa! Ale nawet to nie powstrzyma nas przed zdobyciem pokarmu. Wynajęliśmy rowery za darmo, o dziwo. Nie mogąc skorzystać z map w telefonie, musimy dojechać do najbliższego sklepu.
Bo tutaj sklep jest daleko.
To brzmi bardzo źle.
No tak, w lewo i dosłownie tuż przed tą ceramiką. Jak jest brama ceramiki, to przed tą ceramiką jest skrzyżowanie.
Jedziemy jakieś dwieście metrów i już jedziemy źle.
Chyba że panu chodziło, że mamy w prawo i tam gdzieś na asfaltówkę wyjechać.
W skarbie umrzemy z głodu. Serio, jazda bez map w obcym mieście jest naprawdę trudna, ale ku naszemu zdziwieniu nagle pojawił się sklep.
No to mamy problem, oni jeszcze nie wiedzą.
Do osiemnastej? Nie mamy jedzenia. Jedyny sklep tutaj jest zamknięty, a niedługo będzie ciemno. Co robimy?
No trzeba jechać do innego sklepu.
Jak mamy się tam dostać? Bez jedzenia nie przetrwamy, dlatego pięć kilometrów później zapytaliśmy o pomoc pierwszą napotkaną duszę.
Ja nie w Przybyszowa. Czy tam? Prosto.
Jedziemy prosto. dziesięć kilometrów przejechane, ale jesteśmy. Do naszego ekwipunku możemy dodać wodę, pomidor, marchewkę, bułkę, chleb tostowy, dżem i chipsy. Dokładnie tak. Zostało mi trzydzieści trzy złote do końca wyzwania. Pewnie nie dam rady.
Ja wydałam za to dwanaście złotych, więc całkiem dobrze, ale mamy dżem na pół, więc czternaście.
Wow. Prawie pięć godzin jesteśmy bez prądu. Choć to jest ciekawe, bo teraz będąc bez telefonu, mam takie poczucie, jakbym był tutaj, tu i teraz. To jest ciekawe, to jest moje przemyślenie na teraz. Napiszcie w komentarzu, że bardzo mądre. Jak zauważyliście w tym odcinku, śmiało może korzystać z prądu i elektroniki, ale nie możesz korzystać z prądu, gdzie na przykład jesteśmy razem, czyli nie możesz włączać światła, gdzie my jesteśmy w pokoju, ani nic z tych rzeczy. Spoko. My się, Wiktoria, złamać nie możemy, prawda?
Prawda.
Jeżeli ktokolwiek z nas choć raz skorzysta z elektroniki i z prądu, to skaczę z bungee.
Kamery się nie liczą.
Nienawidzę bungee, nigdy tego nie chciałem zrobić.
No ja tym bardziej, ja się boję wysokości.
Załatwione.
To był moment, w którym Wika chyba zaczęła żałować tego zakładu. W nocy miejsca takie jak to wydają się być znacznie straszniejsze, bo jesteśmy sami w małym drewnianym domku na zupełnym pustkowiu bez żadnego oświetlenia.
Witamy w ciemności! Wygląda to tu wszystko strasznie i wyglądamy jak w tych wszystkich horrorach.
Przestań tak mówić.
Przepraszam, nie chciałem. Jest tutaj bardzo ciemno, światło nie włączamy, ale przemyśleliśmy to i słuchajcie, mamy jedną rzecz. Uuu.
Uuu.
To nas bardziej uratowało.
Ale klimacik!
W naszej okolicy znajduje się podobno mnóstwo dzikich zwierząt, jak bobry, wydry, dziwne gatunki ryb. <laughs> Sorry. Nie mam lepszego momentu, żeby je zobaczyć, jak w nocy.
Hej, bobry! I zbliżamy się do wody. Wydry i bobry to chyba w wodzie, nie? Grasują. Hej, wydry! Najgorsze jest to, że to światło mi nic nie daje, nawet jakby coś się działo w krzakach tam. To i tak bym tego nie zauważył.
Chodźmy już do domku.
Już się boisz?
Tak.
Wieczorna rutyna to też była przygoda. Wyobraźcie sobie myć zęby w ciemności, chodzić po pokoju czy szukać czegoś w walizce, ledwo cokolwiek widząc, i jak myślałem, że nic już mnie nie zaskoczy, to rano stało się to.
Ja. Tu jest w środku budzik, a safe nie działa, żaden klawisz nie działa. Co ja mam zrobić? Już nigdy nie wyciągnę swojego telefonu stamtąd. <laughs> Ja wiem, że jest szósta rano. Pomóż mi to ogarnąć, otworzyć. Daj mi spokój.
W tym samym czasie wy możecie pomóc nam wciskając teraz z całej siły przycisk suba pod filmem, bo zauważyłem, że tylko niewielka część osób, która ogląda nasze filmy, rzeczywiście subskrybuje. Zastanów się szybko, czy nie wcisnąć suba teraz, jeśli odcinek ci się podoba, bo pamiętaj, że i tak w każdej chwili możesz potem zmienić zdanie.
Nie wiem, co jest gorsze, to, że tam są telefony i save nie działa i już tego nie wyciągniemy, czy cały czas grająca ta muzyka. Cicho bądź. Nie wiem, co zrobiłem.
Nie chciałem o tym mówić Wiktorii, aby się nie martwiła, więc przez kolejne trzydzieści sześć godzin to będzie nasz sekret. Tylko że momentami było go utrzymać ciężej, niż wam się wydaje.
Ja się czuję dobrze, ja zaczęłam ten dzionek jakieś dwie godziny temu.
A jak się czujesz bez telefonu?
W sumie to okej, ale jak idę do sklepu, to czegoś mi brakuje.
Okej, tak tylko pytam.
trzydzieści cztery godziny do końca wyzwania, a my udaliśmy się do sklepu i wydaliśmy prawie wszystkie pieniądze świata na jedzenie.
Idealnie jutro na jakieś śniadanie będę miała osiem złotych.
Podczas gdy Wika próbuje nam zrobić kawę, ja postanowiłem nam w miarę przygotować śniadanie.
Aleluja, moja woda się już zagotowała.
Papryka, warzywka, nareszcie.
Jest dobrze, jest dobrze.
Ciach, ktoś z nas będzie miał mniejszy talerzyk.
Patrzcie, jakim ja jestem zawodowcem.
Wika! Raz, dwa i trzy. To będzie moje.
Oj, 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 tu będzie zdecydowanie mniej kawy. Wow!
Raz, dwa, trzy.
Wygląda całkiem dobrze. Voila.
W tym challenge'u przechodziliśmy już przez wiele, dlatego, kochanie, przygotowałem dla nas kolejną kopertę. Otwórz i przeczytaj.
Uwaga, uwaga. Zabaw się.
Tak! Będziemy teraz najlepsze chwile w całym tym wyzwaniu.
O nie, to będzie zabawa.
Z żadnej pompki elektrycznej skorzystać nie możemy i uratował nas pan od rowerów. Przysięgam, został naszym bohaterem.
Ale będzie zabawa!
Zimno. Ej, to jest płytko. Myślałem, że ja spadnę w dół od razu.
Mimo że woda była brudna i zimna, to i tak bawiliśmy się świetnie.
Ale teraz prawdziwa zabawa jest przed nami, Wika, dopiero.
Co takiego?
W naszym domku nie ma prysznica, więc jedyną opcją, aby się wykąpać, był ten wąż ogrodowy. A z racji, że nie mamy prądu, to woda jest lodowata.
Co to jest za pry... za prysznic? Oj, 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 zimno.
Daj, ja ci pomogę.
Dopiero jest prawie dwudziesta trzecia godzina. Czuję się taki odcięty od świata tutaj, nie? Też masz takie wrażenie?
No, a ten czas leci wolno i my co chwilę robimy sobie jakieś drzemki, bo nie wiem, co robić.
Dosłownie, życie bez prądu jest po prostu nudne i naszą jedyną radością było tak naprawdę robienie jedzenia.
Czy na obiad będą kiełbaski z grilla?
No, mam nadzieję.
Zwykle, aby przygotować ciepły obiad, trzeba byłoby użyć elektroniki, na przykład mikrofalówki czy piekarnika. My nie możemy. Jedyną naszą opcją był grill i właściwie wyszedł z tego najlepszy grill na świecie.
Mmm, genialna. I?
Dobra.
Ale w skali od zera do dziesięciu?
Osiem.
Spędziliśmy super czas, ale od tamtego momentu było już tylko gorzej.
Minęła dopiero doba bez telefonu.
Chciałabyś już pewnie otworzyć ten safe, co?
Chciałabym w sumie, ale jeszcze bardziej chciałabym kawę.
Będę miał coś dla ciebie znacznie lepszego niż kawa. W tym challenge'u nie zostało nam już wiele z naszego budżetu, prawda?
Mi zostało siedem złotych.
Bardzo kiepsko. Kochani, to jest nasza kolejna koperta, otwórz ją.
Chowany o nagrodę.
I jeżeli znajdę cię zanim na zegarze upłynie dziesięć minut, wygrywasz dziesięć złotych, które będziesz mogła wydać w sklepie na co tylko.
O kurczę!
Kamerka dla ciebie. Czas start, pa, pa.
A, papa! Dobra, lecę.
To jest pole, w którym Wiktoria może się schować, nie może wyjść poza ten okrąg, ale w sumie to ma tutaj dużo miejscówek fajnych, nie?
Mam pięć minut. Szczerze mówiąc, większość tego terenu to jest płaski teren, są tylko krzaki.
Wiki została resztka kasy, jesteśmy lekko ponad w połowie challenge'u, więc te dziesięć złotych byłoby dla niej jak marzenie.
Wydaje mi się, że schowam się gdzieś w tych drzewach. Chociaż powiem wam, że te drzewa wyglądają na takie cieniutkie, słabiutkie, że nie wejdę na nie.
trzy, dwa, jeden. Ale jeżeli znajdę Wiktorię, no to ja wygrywam dychę, więc muszę się postarać.
Nie mam pojęcia, gdzie iść. Nie jest łatwo się tutaj schować.
Nie jesteśmy w tym miejscu, więc pytanie... Pójdziemy tam. Chodź, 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 chodź. Ha! No jej tutaj niestety nie ma, krzaki.
Mamy jeszcze jedną wysepkę do dyspozycji. Tam generalnie trzeba przejść przez takie wysokie trawy, więc wydaje mi się, że Mati nie będzie chciał tam iść, bo ma alergię na trawy.
Gdzieś tutaj zbliżamy się powoli do końca mapy w sumie, już jesteśmy dosłownie na krawędzi. pięć minut idziemy tam.
Widzę go, widzę go.
Widziałem Wiktorię.
Czas się kończy! Tu mamy wysepkę, teraz widzicie na mapach, jak blisko jestem Wiktorii. Albo jak daleko.
Biegnie w naszą stronę.
W sumie to ciężko powiedzieć, czy jestem blisko, czy daleko. Wy widzicie, ja nie. Chodzimy przez jakieś krzaki.
Uciekam, uciekam.
Wika, Wika!
Uciekam.
Wow! Myślisz, że Wika przez to przeszła?
Te deski w każdej chwili się mogą zawalić.
Ciekawe, są blisko mnie.
Halo, halo. Staniemy sobie tutaj, tutaj.
Jak tu wejdą, to po mnie.
Szukamy pomarańczowej koszulki. Kurde, ona jest dobra w te krótki. Jest! Ja! Ja! Wow!
Ja myślałam, że nie przyjdziesz tutaj, bo wysoka trawa jest.
dziesięć złotych wędruje do mnie. Dziękuję. Mogę sobie coś za to kupić.
Mam świetny, świetny, świetny pomysł, jak wykorzystać te dziesięć złotych, ale tego dowiecie się dopiero później.
trzydziesta godzina bez prądu. Dalej nie możemy włączać świateł. Ubikacja to jest straszna rzecz tutaj. Jest ciemniej niż wam się wydaje. Wciąż trzydzieści godzin bez prądu, a my dalej nie możemy korzystać z kuchenki. Trzeba rozpalić ognisko.
A więc potrzebujemy drewna, potrzebujemy węgla.
Rozpaliliśmy ognisko, aby nie siedzieć ciągle w tej ciemności, no i przy okazji też w sumie zjeść.
O!
I to było trudniejsze niż myślałem.
Jestem teraz w kuchni. Tak, to jest kuchnia. To wszystko wygląda bardzo strasznie. Świeczka, ciemno, tam się nagrywa jakaś kamerka. Uwaga! Zmieńmy muzykę, teraz jest wesoło, już się nikt nie boi, tak?
Świetnie się razem bawiliśmy, a więc uznałem, że to odpowiedni moment, aby zdradzić Wice sekret o zatrzaśniętym sejfie.
Jedyną opcją, żeby wyciągnąć te telefony z naszych sejfów, to jest zniszczenie sejfu.
Ale dobrze to na pewno otwieraliście?
Tak.
Ja wam nie wierzę, ja to sprawdzę rano.
O, wow.
Dzisiaj nas obudził budzik i musiałam wyjąć ten safe na zewnątrz.
I on stał tam. Myślałem, że telefon się rozładował. Myliłem się. Nic się tu nie świeci. Cokolwiek wciskasz, tak się nic nie świeci.
No to baterie padły albo wyleciały. Tego.
Jak z sejfu mogą wypaść baterie, Wika?
Padły, no nie wiem jak mogą.
Tym się zajmiemy później. Teraz czas na zakupy!
Kolejne dziesięć kilometrów na rowerze. Bułkę suchą.
Jest cudnie!
Ale tak zazdroszczę Matiemu, on sobie kupił dwie drożdżówki z serem i marmoladą. Miałam taką ochotę na nie. Po prostu aż jeszcze bardziej głodna się zrobiłam, jak je zobaczyłam.
Wiktoria właśnie szykuje śniadanie i zostały jej ostatnie złotówki, ale nie wie, że również specjalnie dla niej kupiłem drożdżówkę, tak żeby po prostu potem nie była głodna. Ale na razie o tym jej nie powiemy.
Ale jestem już tak zmęczona tą toaletą, gdzie cały czas jest ciemno, bo w toalecie nie ma okna.
No, faktycznie.
Tego, że nie ma tu prysznica.
Zostało dziewięć godzin do końca wyzwania. Czy oznacza to, że chciałabyś się już powoli poddawać?
Ale tego dowiemy się później, bo czterdziesta pierwsza godzina to była poranna rutyna. Mycie się w zimnej wodzie, mycie ząbków, myjcie ząbki widzowie. W czterdziestej drugiej godzinie się pożegnaliśmy i wyruszyliśmy z powrotem do Warszawy.
czterdziesta trzecia godzina bez prądu, samochodem można jeździć. No gdy nie macie prądu, to jeździcie samochodem, tak?
No tak.
Ale jest jeden problem.
Nie możemy tankować.
Tak. Gdyby wszędzie wyłączyli prąd, to tankowanie nie działa, tak się dowiedzieliśmy. Mati, jak wygląda stan paliwa?
Stan paliwa jest, że tak powiem, średni, ale może się uda.
Specjalnie oszczędzaliśmy ten samochód na miejscu.
Bez żadnej muzyki, telefonu i prawie że bez paliwa dotarliśmy do pierwszego miejsca, które okazało się być największym testem naszej wytrzymałości.
Jak ja ci zazdroszczę, to po prostu nie mogę.
Hehe.
Jakby telefon może sobie być, inne elektroniczne rzeczy też, ale jedzenie, kawa.
I gdy Wika już ledwo ziepiała z głodu, no spójrzcie, przypomniałem sobie, że mam dla niej pewien prezent.
Pamiętasz, jak wygrałem wczoraj dziesięć złotych?
No.
A kupiłem ci za to dwie drożdżówki.
No.
Jedną wziąłem dla ciebie. Jest całkowicie twoja, możesz sobie ją śmiało zjeść.
Naprawdę?
Tak, specjalnie wziąłem dwie.
Przysięgasz?
Tak.
Kochany jesteś.
Wiem. A tamten to niech się z tymi swoimi burgerami wypcha, nie?
Właśnie.
Właśnie.
O.
Słyszałeś? Wypchaj się!
A później nie dość, że nie mieliśmy paliwa, to pojawiła się wielka burza. Nic gorszego by nas spotkać nie mogło, jak po prostu utknięć na tej drodze.
Paliwo się kończy, a jesteśmy jeszcze kilka kilometrów od domu. Dojedziemy?
Musimy.
Jesteśmy dosłownie na rezerwie. Jest już Warszawa, coraz bliżej domu, ale coraz mniej paliwa. Rezerwa się autentycznie świeci. Jesteś pewna, Wika, że dojedziemy?
Tak.
Ledwo, bo ledwo, ale dojechaliśmy do domu.
Dało się, ale nie wiadomo, czy Mati dojedzie do swojego domu.
Prawda?
Jesteśmy nareszcie w naszym mieszkaniu, ale mamy tutaj mnóstwo miejsc, w których moglibyśmy skorzystać z prądu. Lampy, światła, włączniki, nawet pianino i telewizor.
W takim czasie nic nie robienia, aż się chce.
Tak!
Dlatego, żeby nie marnować czasu, jedyne czym się mogliśmy zająć, to to.
Ten głupi save nie działa, to jest najgorszy save na świecie. Ja nie wiem, czy na mnie nie pisał na przykład brat, jak nie odbieram pierwszego dnia, drugiego dnia, trzeciego dnia nie odbieram. Trochę straszne, można byłoby się martwić.
A więc wyciągniemy telefon z sejfu, choćby świat miał się walić.
Ale ładna pogoda się zrobiła.
Przez całą czterdziestą ósmą godzinę wyzwania robiłem to i, i tyle z tego wyszło.
Masz. Au. Au.
czterdziesta dziewiąta godzina wyzwania wyglądała dokładnie tak samo, tylko że tam przy okazji poszedłem jeszcze spać. Zmęczyłem się, no co? I niedługo przed wybiciem pięćdziesiątej godziny wyzwania nareszcie udało mi się je wyciągnąć.
Trzy minuty do końca! I mamy też taki wniosek, że cały ten czas, który spędzaliśmy razem, poza telefonem, totalnie odcięci od świata, był super jakościowy.
Tak.
Chyba był to jeden z najbardziej jakościowych czasów, jakie spędzaliśmy w ogóle razem. To jest moje poczucie.
Jedno sobie założyłam, że dużo spaliśmy.
Trzy, dwa, jeden, jest! Wow! Ale śmieszne uczucie, ale powiem wam szczerze, że w sumie to nawet nie chce mi się go teraz ładować. Nie potrzebuję jakoś teraz tam zaglądać, więc odkładam. I widzimy się w ostatnim odcinku na kanale, gdzie spędzaliśmy pięćdziesiąt godzin w samochodzie bez przerwy. To było trudne.